Puszcza Niepołomice zremisowała u siebie w ostatnim meczu pierwszej kolejki pierwszej ligi, Betclic pierwszej ligi z Ruchem Chorzów 1-1. Łukasz Sołowiej nie trafił w 17 minucie karnego, który sędzia podyktował za zagranie ręką przez gracza Ruchu. No ale Karol Bielecki, nie, Jakub Bielecki obronił jedenastkę wykonywaną przez Łukasza Sołowieja, doświadczonego zresztą piłkarza, 36-letniego. Tą jedenastkę wyrównana była pierwsza połowa. Na pewno nie było 1-1 w strzałach, co jest totalnym kłamstwem w tym momencie. Totalnym kłamstwem i zrobili też okazję graczy Ruchu, ale nie udało się strzelić gola. Więc no tak to już jest w rzeczywistości. No i przechodzimy do drugiej połowy. Kanach, Radosław Kanach, nowy nabytek Puszczy. Piłkarz sprowadzony z Resovii dał prowadzenie piłkarzom. Nie, tutaj wiadomo jak jest. I Kanach strzelił gola na 1-0. Później mieli okazję gospodarzy na 2-0, ale nie udało się strzelić. No i Ruch w 87 minucie, a dokładnie Piotr Szwedzik, Patryk Szwedzik uprzedził Łukasza Sołowieja i dał wyrównanie w tym spotkaniu. Bardzo cenny punkt niebieskich. Oni zamierzają walczyć o Ekstraklasę, ale Puszcza chciała ten mecz wygrać.
Nie udało się podopiecznym Tomasza Tułacza wygrać tego spotkania. W następnym serii spotkań Ruch zagra z Górnikiem Łęczna, który przegrał z Polonią Bytom, a Puszcza podejmie u siebie Pogoń Grodzisk Mazowiecki. I powiem wam tak, drodzy widzowie, jak oceniacie to spotkanie Puszczy z Ruchem? A ja zachęcam was serdecznie, drodzy widzowie, do subskrypcji kanału Sportowym Okiem Piotra. Zachęcam również do tego, żeby zostawić łapki w górze oraz komentarze pod tym filmem. Trzymajcie się. Cześć!